Mateusz Kaniowski, Adrian Polak, siemanko.
Cześć, witam, hej.
Specjalnie nie rozmawiałem z tobą w drodze tutaj, bo jest mnóstwo pytań, mnóstwo rzeczy, ostatnio się nie pojawiłeś. Myślałem, że dzisiaj wejdziesz na spokojniej, a na dzień dobry pobiłeś Szymola. O co chodzi?
Yy, dobra, yy, tak, ostatnio się nie pojawiłem, yy, w sensie ci, że na wywiadach, tak?
Po, uderzy, po, po tym, jak ganiałeś Patrykosa po całym tutaj ośrodku, to potem już nie przyszedłeś.
No wiesz, no dużo emocji było, byłem mega zdenerwowany yy, i tak dalej. No, z, przy takich emocjach wydaje mi się, że powiedziałbym po prostu wiele słów za dużo, nie to, co bym chciał i tak dalej. To było najlepsze wyjście po prostu, żeby, żeby pojechać yy, do Warszawy. E, tak, dzisiaj e, pobiłem, to dostał po prostu, że tak powiem, e, bęcki takie leciutkie ode mnie.
Co to znaczy?
No to, to tam, wiesz, uderzyłem go tam raz czy dwa. Słuchaj, no nie chcę się za bardzo, Mateusz, tego tłumaczyć. Uważam, że zasłużył. Nie popieram, tak jak już mówiłem wcześniej, nie popieram bicia się poza oktagonem, ale to jest gość, który po prostu jak go widzę automatycznie. Ja już nie wiem, czy ja dawałem to tobie kiedyś wywiad, czy komuś innemu. Ja mówiłem, że...
Nigdy nie rozmawialiśmy o Szymolu, ja też nie znam genezy do końca, już tylko tyle, co rozumiem z komentarzy.
I wiesz, no, słuchaj, on działa na mnie jak płachta na byka, po prostu zobaczyłem go, emocje puściły. Ale popatrz na drugi aspekt, który przepracowałem. Widziałem dzisiaj Rudego i na przykład z mojej strony nie było żadnych ataków. No w drugą stronę wydaje mi się, że nawet jakieś tam show w miarę zrobiłem na tej konferencji. Starałem się trzymać, że tak powiem, te swoje nerwy na wodzy. Mamy w sobotę walkę i, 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 i wszystko się wyjaśni w sobotę.
Dobra, pytam cię dlatego, bo mi ludzie mówili różne rzeczy. Jedni powiedzieli, że sprzedałeś mu liścia, od innej osoby słyszałem, że sprzedałeś mu trzy bomby, dlatego cię chciałem dopytać, żeby precyzował.
Sprzedałem mu trzy, po prostu trzy bomby, ale to nie było tak, że stałem za plecami, staliśmy naprzeciwko siebie, zadałem mu pewne pytanie, coś tam, czy coś tam do niego powiedziałem, uderzyłem go parę razy i, i, i jeszcze chwilę postałem, jeszcze chciałem z nim porozmawiać, widziałem, że jest po prostu obsrańcem. Yy, ja wiem o tym, że to źle wygląda, ostatnio u mnie, wokół mnie jest, że tak powiem, niezbyt kolorowo. I, i teraz yy, po tym wszystkim jeszcze chodzę i biję gości, ale no naprawdę ten chłop bardzo przesadza.
Dobra, ale za co ty go właściwie uderzyłeś? Za tą bluzę?
Jaką bluzę? Nie.
To jaki jest powód tego?
Stary, no po prostu, nie wiem, nie chcę tego mówić na wywiadach, bardzo nieładnie się o mnie odzywa, yy, czy to na streamach, czy to prywatnie, wiesz, mamy tam kilku wspólnych znajomych, ja wiem, co, co on po prostu o mnie wypowiada i bardzo mi się to nie podoba, on wiedział o tym, że do tego dojdzie. Ostatnio na face to face też.
No ale ostatnio nic mu nie zrobiłeś, a teraz dzisiaj, więc pytam, co się dzisiaj stało tak konkretnie?
Ostatnio do niego podszedłem, powiedziałem mu, dojdzie do walki, na ten moment masz, wiesz o coś, masz się zachowywać normalnie, nie pierdolić nic o mnie, o moich bliskich i wiesz, i dojdzie do walki, wyjaśnimy sobie to w oktagonie. Nie wiem, dostał skrzydeł, czy ktoś mu tam no, coś naobiecywał, że go będzie bronić przede mną, nie mam pojęcia i za dużo zaczął sobie znowu ostatnio pozwalać. No i po prostu, no nie wy...
Właśnie o to chciałem zapytać, co się dzisiaj stało takiego?
No mówię, tak jak ci powiedziałem, to już się ładowało we mnie, tak, to już się ładowało przez dłuższy czas we mnie, dzisiaj go zobaczyłem i nie wytrzymałem.
A, czyli w ostatni dni coś zrobił.
Aj.
Bo, a, już wiem, dlaczego mi się kojarzy ta bluza, bo on to powiedział na swoim panelu, że ty go pobiłeś za tą bluzę, a że to wcale nie ma nic wspólnego z tobą.
A widzisz, nie, kompletnie nie, szczerze to dowiedziałem się od niego o tej bluzie.
Że coś tam nasikali, czy coś tam na moją bluzę. Od niego się dowiedziałem, nawet ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że...
Nie, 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 chodzi o napis.
Aha, o ten napis. Nie, ale no, wiesz, nie, nie, to nie o to chodziło. Kompletnie nie o to.
Trochę dodajesz takiej nutki tajemniczości, przez co ja już teraz nic nie rozumiem, nie?
No bo tak jak ci powiedziałem, Mateusz, to nie chodzi o żadne bluzy, nie chcę na ten temat rozmawiać po prostu i... i...
Ale wiesz, że jeżeli dojdzie do waszej walki, to i tak będziecie to wałkować.
Spoko, go on.
No dobra.
Próbuję.
Natomiast to, co mówiłeś do Patrykosa, czy to, co mówiłeś do Szymola, jest dość zaskakujące, bo wiesz, co innego mówić komuś, strzelę ci, pobiję cię, dorwę cię, natomiast ty grozisz im nożami i tak dalej. Co się dzieje z tobą, Adrian?
To, słuchaj, jeżeli chodzi o Patrykosa, to było... Nie popieram ogólnie takich gróźb z użyciem jakiejkolwiek broni. Ja też nie jestem gościem, który z kimkolwiek by wyskoczył, z jakimkolwiek przedmiotem. Działałem pod wpływem bardzo silnych emocji, które się we mnie tłumiły, nad którymi na, aktualnie bardzo intensywnie pracuję i wydaje mi się, że widać postęp, przynajmniej przez moich bliskich, którzy to widzą i cały czas mi o tym mówi, mówią, że, że, że jest lepiej. Nie radzę sobie, nie radziłem sobie, dalej nad tym pracuję, więc nie wiem, czy to jest w stu procentach, że tak powiem, mogę powiedzieć, że sobie radzę. Nie radziłem sobie z agresją, dlatego staram się nad tym pracować. Patrykos, uderzając mnie w twarz wtedy na tym face to face'ie, totalnie odpalił mnie. Było to niestosowne zachowanie. Uważam, że takich rzeczy się nie robi, szczególnie, że nie mieliśmy takiej spiny, jak... Wydaje mi się, że ciosy w twarz ewoluują dopiero wtedy, gdy jest naprawdę jakiś duży konflikt, naprawdę padną jakieś nie wiadomo jakie mocne słowa. Z mojej strony nie było czegoś takiego. Jego argumentacja, że jak on się mógł wtedy czuć, jest totalnie do mnie nie, nie dociera, bo naprawdę on wyolbrzymia to wszystko, że ja stawiałem jakieś kłody pod nogi, że nie wiem, ja się na nim, nie wiem, wyżywałem, whatever. On mi był totalnie obojętny. To on cały czas mnie gdzieś tam zaczepiał, wbijał szpileczki, yy, na, czy na wywiadach, czy gdziekolwiek. No i podszedłem do niego, słuchaj, masz jakiś problem? Mam. Robimy walkę? Robimy. Słuchaj, zrobilibyśmy walkę, powalczyli, nie wiem, nawet lekko byśmy się podgryźli na tej konferencji, podalibyśmy sobie po walce ręk, rękę, pogodzili się i tyle. To było totalnie niepotrzebne. Chciał sobie nabić, że tak powiem, wyświetlenia, chciał sobie nabić atencję, bo wie o tym, że u mnie teraz, jeżeli chodzi o mój P R, nie jest najlepiej. Wiedział o tym, że atakując mnie, osoby, które mnie nie lubią, będą za nim. Dzięki Bogu tak nie jest i widziałem to nawet dzisiaj na konferencji, jak próbował jakąś robić interakcję z ludźmi, ludzie nie szli za nim, więc yy, to ten jego plan się nie udał.
Natomiast Adrian, ja mam jedno wrażenie i myślę, że ono jest trafne. To, co ty robisz, jest na dużo wyższym poziomie niż inni. Czyli na przykład mówiąc, że poprawiasz się i w ogóle, bijesz Szymola, co ludziom się kojarzy jednoznacznie. On, Patrykos cię uderzył, ale to jest liść, na co ty mówisz, potnę cię. I ludzie nie zapamiętują tego, co zrobił Szymol, co zrobił Rudy, tylko wszyscy pamiętają, co zrobił Adrian Polak, bo to, co ty robisz, jest stary, dziwne. I na przykład ja, no powiem ci, że nieraz miałem w życiu dziwne sytuacje, chcąc się z kimś bić, ale nigdy nie powiedziałem nikomu, że go potnę.
Tak, i też uważam, też uważam, że to jest niestosowne.
To mi nie przyszłoby do głowy, dlatego dziwię się.
To jest po prostu przez pewne jakieś tam towarzystwo, którym się, którym się ostatnio obracam, którzy używają często tego słownictwa. E, I ja to zauważyłem i naprawdę, jeżeli chodzi o to słownictwo, staram się nad tym pracować. I to też nie jest tak, że ja komukolwiek bym zrobił jakąś krzywdę, jeżeli chodzi o, że wziąłbym jakiś nóż i kogośkolwiek pociął. No nie, ja takim gościem nie jestem. Zrobiłem to w pełnych nerwach i, że tak powiem, nie byłem nad tym kontroli. Eee, jeżeli by się przydarzyła drugi raz taka sama sytuacja i cofnąłbym czas, nie wiem, czy nie zrobiłbym tego jeszcze raz, bo nie miałem nad tym kontroli. Aczkolwiek, tak jak już powiedziałem, staram się nad, nad tym pracować. Pracować. Nie jestem już w pełni, że tak powiem, przepracowany, stąd też moja reakcja dzisiaj na Szymola. Yy, Pracuję nad tym, staram się nad tym pracować, staram się być najlepszą wersją siebie. Yy, Ludzie, tak jak powiedziałeś, widzą tylko to, co ja zrobiłem źle.
Ale dlatego, że to ty to wystawiasz na sam piedestał, wiesz, no <clears throat> to, co robisz, jest dużo bardziej, w cudzysłowie, interesujące, bo to są dużo mocniejsze rzeczy. To z kim ty się zadajesz, że ktoś mówi przy tobie, że się będzie ciął nożami?
Tak, no zdaję. Wiesz, nie chcę, nie chcę o tych, tych tematów swoich znajomych, wiesz, tutaj wyrzucać na światło dzienne. Myślę, że powinno to zostać w kuluarach, a to jest po prostu mój wielki błąd, że ja to wyciągam i, i tych zwrotów używam. Wiesz, ja mam dwadzieścia siedem lat, nie jestem taki głupi, żeby komukolwiek taką krzywdę zrobić, szczególnie bronią białą. Jedynie co, to dałbym komuś bęcki, yy, przy, pobiłbym się z nim, wiesz, typowo męsko, jeden na jeden. Yy, dlatego wydaje mi się, że dotarło to do mnie, że przesadzałem i będę starał naprawdę się nad tym pracować.
Dobra, natomiast pojedynek z Szymolem ma się odbyć?
Zobaczymy.
No.
Na ten moment jest yy, pod znakiem zapytania.
Bo?
Dlatego, bo yy, no nie chcę na razie o tym mówić, jeszcze się nie, nie dogadałem w stu procentach z federacją, aczkolwiek yy, byłem na początku pewny, że dam mu walkę. Nie wiedziałem, że będzie się tak zachowywać, jak się zachowuje.
Ale no właśnie przecież on tu jest grzeczny, dlatego...
To tobie się wydaje, no.
Znaczy nie mi, widzą, bo nikt tego nie widzi, żeby on ci cokolwiek robił.
No dobra, no to jeżeli chodzi o mój punkt widzenia, on się nie zachowuje w porządku i po prostu postanowiłem, że nie będę mu e, dawać pieniędzy zarobić. Jemu e, już wymarł ka kanał, on w ogóle nie wiadomo czemu tutaj jest i to nawet z tego co pamiętam e, podjął ten temat e, Bandura czy dzinold.
Pewnie dla ciebie.
Słuchaj, on miał szansę, miał ze mną walkę mieć jako pierwszą i teraz aktualnie miała być ze mną walka. E, nie chciał ze mną walki, był obsrany, e, powiedział, że zrobi ze mną następną walkę. Wiesz, no, ja tak ci powiem, nie powiedziałem, że tej walki nie będzie, e, aczkolwiek na ten moment stoi na, pod znakiem zapytania i nie byłbym jej taki pewny, jak było wcześniej. Nie wiem, czy po prostu nie wyjaśnię sobie z nim to, e, przyjdę do niego na, do, na salkę, do Unika i nie wyjaśnimy sobie to po prostu po męsku, bez y, otoczki całej Fame M M A.
Natomiast Adrian, ja muszę o to dodać, powiedziałeś przed chwilą, że to są moje wnioski, natomiast to widzą wszyscy, że no, on cię publicznie traktuje cię jak jajko, nikt ci nie mówi, nie obraża cię, a ty mówisz, że zasłużył na to, no a nie?
Tak mi się wydaje, no.
No ale to To chyba wszyscy to widzą, że on ci nic nie mówi. A gdzie, gdzie powiedz mi, gdzie on publicznie cię obraził?
No tak. Tak, gdzieś tam coś tam o mojej mamie jakieś tam rzeczy próbuję.
Co powiedział o tobie? Na face to face'ach mówił?
Tak, tak. I wiesz, a byliśmy umówieni wtedy, gdy podszedłem do niego, powiedziałem mu, że ma, e, wiesz, ma stonować, zrobimy sobie walkę i, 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 i git.
Aha, dobra, to moja w takim razie nie wiedza.
Nie zaprzestał, dalej sobie na to sobie pozwala, więc stary, no mi po prostu nerwy puściły, szczególnie, że gość, gdy jesteś, gdy jest obok mnie, jest obsrany, tak jak sam mówisz, potulny, grzeczniutki, gdy mnie już nie ma, jest... Y,
Znaczy nie, mi chodziło na konferencjach, że jest grzeczny, bo ja na przykład nie słyszałem, żeby on cokolwiek teraz mówił o twojej rodzinie.
no bo na poprzedniej konferencji, tak jak sam powiedział, był naćpany, czy co tam innego. Teraz na tej konferencji, widzisz, podszedłem mu, przelałem yy, i dlatego yy, nic.
A nie przemyślałeś tego, że bijąc go spowodujesz, że on będzie jeszcze bardziej o tobie mówił?
Słuchaj mnie, to będziemy się tłuc, będę go, będę go tłukł cały czas. To nie będzie czegoś takiego, stary, że ja będę sobie pozwalać wycierać mordy y, jemu, po prostu moimi bliskimi. Na mnie niech chce gada, co chce. Ja nie mam nic przeciwko. Jestem osobą publiczną, jak najbardziej. Niech na mnie, niech strzela we mnie ile się da. Wiem o tym, że to są ślepaki, bo prędzej czy później jakby doszło do tej walki, by dostał wpierdol. I on o tym wie. Nie ma na mnie nic, nie ma na mnie nic do powiedzenia, tak atakuje moich bliskich. No ja sobie na to nie pozwolę, szczególnie nie pozwolę mu zarobić pieniędzy, yy, wiesz, wycierając mordę moimi bliskimi. Powiem ci tak, Mateusz, gdy w grę wchodzą, gdy w grę wchodzi rodzina, mnie żadne pieniądze nie interesują. Ja mogę nie zarobić, ale on też wtedy nie zarobi. Wyjaśnimy sobie to po męsku, przyjdę do Unika, spuszczę mu w pierdol w sportowych warunkach, pogadam z jego trenerem Szyszką bodajże, powiem mu jaka jest sytuacja, jest to naprawdę w porządku facet, myślę, że zrozumie i ustawi nas na taki sparring i nie wiem, jak będą widzowie F M M A e, chcieli, to nawet zrobimy sobie tę, tą walkę na żywo, za darmo, nie będą musieli płacić. E, I słuchaj, są takie momenty, że nie będzie miał wyjścia, żeby, no, słuchaj mnie, albo, albo ma wybór, albo będziemy się napierdalać za każdym razem, gdy się zobaczymy, Warszawa jest mała, chodzi na podobne imprezy, co ja, mamy wspólnych znajomych, albo załatwimy to stricte sportowo w rękawicach w oktagonie.
O ile Szymon się zgodzi.
No, wydaje mi się, że jednak to jest bardziej rozsądna decyzja. Ja ci powiedziałem, Mateusz, ja naprawdę nie jestem mściwym gościem, który lata, napierdala ludzi, chce im robić krzywdę. Naprawdę, stary, ja nigdy do nikogo pierwszy nie zaczynam. Ja takim jestem gościem. Ja jestem bardzo przyjaznym. Miałeś okazję, miałeś ze mną styczność porozmawiać nieraz, na, na afterach, czy na, na imprezach, whatever, gdziekolwiek poza kamerami. Wiesz, że jestem dosyć przyjaznym gościem. Ja nie szukam zwady, ale gdy ktoś mnie atakuje, to ja nie będę stał i patrzył, jak ktoś na mnie szczy, udawał, że to deszcz.
Ale też masz trochę zaczepny charakter, to trzeba przyznać.
Kto?
No ty.
Myślisz, że może i mam jakiś, ale no nie kontroluję tego, nie wiem, mam zaczepny charakter, no ja, ja tego nie widzę na przykład.
Nie no, też...
Ja jestem otwarty do ludzi. Wszyscy, co podchodzą do mnie i mówią, zamienią ze mną kilka słów, mówią: Adrian, i ja pierdolę. Ty w tym, taki, tym internecie Yy, totalnie, wiesz, pokazujesz się od tej złej strony.
Nie, prawda, bo ty bardzo szybko łamiesz taki, taką barierę międzyludzką i jesteś bardzo otwarty wobec ludzi, natomiast też masz ten zaczepny charakter, który powoduje, że widzisz takiego Szymola i od razu go siakasujesz, nie?
Tak, okej, ale to on zaczynał jako pierwszy, naprawdę.
No właśnie, tylko cały czas nie chcesz mi powiedzieć, o co chodzi, bo wszyscy raczej widzą, że on jest spokojny wobec ciebie.
No, bo on właśnie taki jest cwany, wiesz, tutaj się pokazał, udaje takiego grzecznego. Uwierz mi, że ma coś na sumieniu. Ja jeszcze nie jestem gotowy po prostu, żeby o tym rozmawiać publicznie.
Kiedyś będziesz?
Zobaczymy. Zobaczymy. Na ten moment, wiesz, mam walkę, walkę z Patrykosem i na tym się staram skupić. Póki co nasz wywiad w sześćdziesięciu procentach czy w siedemdziesięciu pięciu procentach opiera się tylko i wyłącznie na Szymolu. Wiesz,
No wiesz, zawsze tak jest, jeżeli ktoś się ładuje przed, po.
ja rozumiem. Wiesz, Mati, zaufaj mi, nie jestem gościem, który szuka zwady i kopie sobie dołki. Jestem bardziej właśnie w tą drugą stronę. Ostatnio do mnie podszedł gość na W C A i mówi: Adrian, chciałem coś ci powiedzieć. Yy, nie obraź się. Wiem, że pewnie masz moje zdanie w dupie i tak dalej, ale na początku, jak cię oglądałem w internecie, nie lubiłem cię. Wydawałeś mi się dziwnym, ciężkim gościem, z ciężkim charakterem, nawet takim, że cięż, ciężko ciebie polubić. A gdy przeogląda, przy, przy, przyuważyłem cię kilka razy, jak rozmawiasz z ludźmi, jak ty traktujesz inne osoby, nawet teraz to zagadałem, czego nie pamiętasz, on tak do mnie, to wydajesz się totalnie innym gościem. Wiesz, i, i, i on mnie spytał, dlaczego tak. I ja nie potrafiłem mu na to odpowiedzieć. Ja nie wiem czemu. I zaczynam się zastanawiać, że ja chyba za bardzo po prostu starałem się dostosować do widzów. Ja czytałem komentarze, ludzie pisali, że powinienem to robić i ja starałem się, wiesz, dostosować do nich. I przez to moja postać jest taka nijaka. Wiesz, cały czas się zmienia i, i, i przez to też moja osobowość poniekąd się zmienia. Ja sobie z tym widocznie nie radziłem do końca. Teraz staram się być sobą, a jestem gościem wybuchowym, który stara się stłumić te swoje emocje. Gdy widzę gościa, który obraża mi rodzinę, przepraszam cię, Mati, ale nie będę stał i rozmawiał z nim, podchodzę i po prostu się z nim tłukę, bo tak jestem stworzony, takim jestem gościem.
Nie no, mnie to za nic, ja tylko sam gadam.
Za rodzinę, za bliskich zawsze stanę w ogień. Nieważne, Mateusz, czy to byś był ty, jakbym widział, że tobie robi nawet krzywdę ktoś większy, stanąłbym za tobą. Szczerze ci nawet powiem,
Ale przecież ja cię nigdy w życiu nie strofuję, tylko cię pytam.
tylko ci, ja, ja ci dlatego tłumaczę i ci oznajmiam, jestem takim gościem. I, i pokazałem to nieraz moim bliskim i nawet nowo poznanym osobom, że zawsze, zawsze jestem gotów stanąć za nimi w ogień. Ale gdy ktoś mi robi krzywdę, albo moim bliskim w szczególności, no nie będę stał i patrzył się na tego gościa. No takie są emocje, tak działa, tak dzia działa człowiek, tak przynajmniej ja działam i tak funkcjonuję, że po prostu widzę gościa, no i, i, i sprawiam, yy, próbuję yy, wyrządzić, że tak powiem, nie wiem jak to się nazywa, yy, no nie krzywdę, przestań tak mówić, to nie jest krzy robienie krzywdy.
Krzywdę. Nie no, żartuję, no mówimy o pobiciu, stary.
To, to nie jest też pobicie, to jest solóweczka, to jest solóweczka.
No trzy bomby to już... Ja ci zaraz przypomnę, jak ty mi gadałeś o liściu, jak mogłeś? <laughs>
Słuchaj, to jest solóweczka, to jest solóweczka. I poczekaj, ale rozmawialiśmy na ten temat i tro, troszeczkę inaczej wyglądała ta rozmowa.
No żartobliwie.
Powiedziałeś mi, powiedziałeś mi, tak, to jest, i też powiedziałeś mi, ja też nie wiedziałem do końca wszystkiego, więc wiesz, to też, wiesz, nie porównujmy tego do tej sytuacji.
Żartobliwie.
On zachował się o wiele gorzej. Zobacz, ty zajebałeś liścia, gdy ktoś powiedział do ciebie takie słowo.
Właśnie, ty ostatnio często mówisz to słowo, bo mówisz i do Patrykosa, i do Szymola.
I już je, już je hamuję, już hamuję piętą i już nie będę tak mówił, będę przynajmniej się starał.
Aczkolwiek, yy, widzisz, ktoś cię nazwał w ten sposób, to, yy, to ty uderzyłeś liścia. No dobra, a ktoś mi uderzył liścia, to co, ja nie mogę go nazwać w ten sposób? Zobacz, uderzyłeś kogoś, kto nazwał cię C-wordem. A teraz uwaga, ktoś mnie uderzył, to ja nie mogę go nazwać. Poczekaj, Mati, ale powiedz, co teraz ja nie mogę go uderzyć C-wordem?
Wiesz co? Właśnie, właśnie powiem ci szczerze, że zawsze słyszałem, że tego słowa się nie używa, bo od razu cię ktoś kasuje, więc ja bym tego słowa nie użył nawet za coś takiego, ale no...
No dobra, no ale ktoś cię uderzył, to to ja nie mogę, ale za nic, to ja nie mogę nazwać go C-wordem?
No myślę, że jakbyś powiedział cokolwiek innego, to by lepiej to brzmiało, nie?
Emocje, stary, nie kontrolujesz. Podczas gdy ktoś mnie uderzy, automatycznie...
Co zaostrzył ci się język ostatnio.
Za... Możliwe, bardzo możliwe, że się zaostrzył, ale to jest tylko w momentach, gdy ktoś mnie naprawdę sprowokuje. Mnie lubią prowokować, wychodzi im to.
Bo im to wychodzi.
Tak. I zaczynałem nad tym pracować, żeby mi właśnie nie wychodziło. Dzisiaj na face to face byłem gotowy na to, że jak Patrykos mnie uderzy, nastawię się, nastawię mu drugi policzek, powiem, wal w drugi. Serio, czekałem na to. Nie odezwałem się nawet ani słowem, tak jak poprzednio, wychodząc do face to face nie odezwałem się do niego słowem, teraz też nie odezwałem się słowem, czekałem, aż mnie uderzy. Nawet zdjąłem specjalnie okulary dla niego, żeby mógł to zrobić, żeby nie miał wymówki, o, założył okulary. Specjalnie zdjąłem okulary. Nastawiłbym mu drugi policzek, serio, taki był mój plan. I, i chciałem przetestować sam siebie, czy potrafię. No, udało mu się e, nie uderzyć mnie, brawo, brawo dla niego. E, ten face to face przebiegł ludzko. Eee, pogratulować.
Dobrze.
Pogratulować.
Dziękuję, Adrian, za wywiad. Trzymaj się i powodzenia. Widzimy się w piątek.
Tak, i jeszcze chciałem, jeśli pozwolisz oczywiście, nie będziesz miał nic przeciwko, chciałem zaprosić wszystkich twoich widzów do obejrzenia mojej nutki, która jest, właśnie weszła na mój kanał o godzinie dwudziestej pierwszej. Jest to piosenka z Bandurą i Hellfieldem. Jest to piosenka o nazwie Freak Fight, jest to moja historia wszystkich moich walk. Wydaje mi się, że to jest najlepsza nuta, jaką do tej pory wypuściłem, jeżeli chodzi, najlepsza technicznie. Mam nadzieję, że wszystkim widzom się to spodoba. Również mam nadzieję, że zobaczysz i, i jak będziesz miał okazję, to wypowiesz się na...
Pogadamy na ważeniu.
Tak, wypowiesz się szczerą opinię na temat tej nuty.
Oj, tego bym się obawiał.
Nie, nie, słuchaj stary, jak najbardziej szczerą opinię, mnie tylko to interesuje. Wolę naj, najgorszą e, prawdę niż cukierkowe kłamstwa. Dziękuję ci, Mateusz, za wywiad.
<laughs> Dziękuję. Trzymaj się.
Hej.